Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G4Skinsa zrobić konkrety my na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam 5% przy każdym doładowaniu. Dla nowych użytkowników daje skrzyneczkę Milspeka. No i ode mnie za używanie kodziku macie również fajne bonusy. Jeżeli chcecie więcej info na temat tych bonusów, wbijajcie na Discorda, na kanał Tikety Mordy. Chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są dostępne tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was jest do zgarnięcia piękna M4 o wartości 80 zł. Co zrobić, żeby zgarnąć tego skina? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej subskrypcję kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. Dzisiaj, mordeczki, troszeczkę nietypowy będzie odcineczek, coś nowego zrobimy. Mamy oczywiście tutaj bardzo dużo pieniążków, 60, prawie 7 klocków, ale na to nie patrzymy. Dzisiaj będziemy patrzeć na co innego, natomiast zwrócimy sobie uwagę, który z trybów najlepiej nam odda. Będę tworzył dokładnie taką samą bitwę na każdym trybie i zobaczymy po prostu, który tryb odda najwięcej. Takie małe porównanie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście wybrałem dosyć ciekawą również skrzyneczkę na te testowanie. Będzie to skrzyneczka o prawie wartości 1000 złotych. Gdzie tutaj jest najdroższa skrzyneczka aktualnie, to jest z tego właśnie ulepszenia. No i dobra, będziemy ją sobie dodawali równo 3 razy przy każdym trybie i tak samo będziemy tworzyć równo na 3 graczy każdy właśnie tryb, żeby było fair takie testowanie. Zacznijmy sobie po prostu od trybu normalnego. Jestem ciekawy, jak to pójdzie. Ja, mordeczki, dodaję boty, a wam tradycyjnie przypominam o zajebistym konkursie bez żadnych wymagań. Możecie zgarnąć piękne sztylety o kwocie 555 ziko. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie ma wymagań. Musicie tylko wbić na Discorda i dołączyć do konkursu. To wszystko, zapraszam wszystkich. A teraz leci. Leci pierwsza sztuka, która zajebała konkretnie. Zajebała konkretne gówno. No ja pierdzielę, 5,5 tysiąca. To już będzie ciężko. Fajny ten kałaszek. Ja pierdykam i nie jest aż taki drogi. Stówkę i to w Star Treku. Okej. I ostatnia sztuka. No to są drogie skrzyneczki. Nie ma co się dziwić, że takie zajebiste skiny oczywiście lecą. Generalnie pierwsza bitewka, mordeczki, 7000. No 7000, prawie 100 złotych. Nie wygląda jakoś tak... O kurwa. Welcome, tutaj witamy, bonusik za 430, prawie 3 złote, no nie, no szanujemy, kurczę, ten normalny tryb chce mnie przekupić, ewidentnie, chciałby, żebym powiedział, że jest najlepszy, no ale zobaczymy, zobaczymy, mordeczki, tworzymy kolejną bitwę, generalnie 7080 złotych było z tego, więc no nie powiem, fajnie, fajnie oddała. Zobaczymy następne trzy skrzyneczki, trzech graczy, no i tym razem wlatujemy na tryb Underdog. Ja przywołuję boty, a wam również przypominam o konkursie dla boosterów. Tam jest do zgarnięcia piękna AWP-czka Asimov o wartości 500 złotych. Oczywiście wystarczy, że zostawicie boosta na serwerze Discord i będziecie mogli dołączyć. Kanał gdzieś tam się znajduje, bo tych kanałów z konkursami to jest naprawdę od zajebania. Więc zapraszam, zapraszam na obczajkę. No i leci, leci. Fajnie, że oni trafili, bo w sumie no to jest underdog. Szkoda, że wcześniej nie wziąłem tego trybu. Dobra, kolejne koski. No już widzę trzy koski. Zobaczmy ostatnia skrzyneczka. Dawaj, dawaj coś. No i ta ostatnia za bardzo nic fajnego nie dała. Szczerze, no spoko, bo wygraliśmy to i nawet jest tutaj proficik, ale ten tryb underdog oddał dużo, ale to dużo mniej niż wcześniejszy, no bo tam, kurde, no dwa razy mniej tak naprawdę. Dobra, zostawmy to sobie. No lecimy, lecimy do kolejnego tutaj trybu. Oczywiście tworzymy taką samą bitewkę. No ja bym obstawił, że tutaj normalny już będzie zwycięzcą, ale mamy jeszcze dwa tryby, więc na spokojnie. Fajnie, że pododawali te nowe modziki, nowe tryby, tutaj jest co robić. Oczywiście jeszcze czekamy, aż dodadzą ten, kurczę, ulepszony trybik Koguar na pozostałe skrzyneczki. To by było odjazdowe. Dobra, tworzymy trzech graczy, tak samo przywołuję bociki. No i mordy, co ja wam mogę jeszcze przypomnieć? Mogę wam przypomnieć o randze VIP. Na tej randze jest do zgarnięcia piękna koska o wartości 1300 zł. Oczywiście tą rangę ma co miesiąc tylko i wyłącznie 10 osób. Jest ona co miesiąc aktualizowana. O proszę, jaki tutaj strzał piękny. No i jeżeli chcecie wiedzieć, jak zdobyć tą rangę, zapraszam wszystkich na kanał Rangi na Discordzie. Tam jest opisane, obczajcie sobie, myślę, że warto, bo będzie fokusowana, będą fajne nagrody rozdawane. A wiadomo, tylko i wyłącznie 10 osób w konkursie, więc spoko opcja. No i niestety tutaj zostaliśmy wydymani 3-0. No i ja pierdzielę, mamy aktualnie zwycięzcę, mordeczki. Tutaj punktowy trybik, 12 klocków oddał. To jest naprawdę potężny wynik. Kurczę pieczone, no nieźle, 12 prawie tysięcy, no bez tych 45 złotych. Lecimy na ostatni tryb, tak zwany terminal. No i zobaczymy, co tutaj nam zademonstruje. 3 sztuki, robimy coś takiego, 3 graczy i walimy na grubo. No wiadomo, tutaj będzie miała znaczenie ostatnia skrzyneczka, no ale No zobaczymy, zobaczymy. Przywołajmy bociki. No może jeszcze odda więcej, ale kurczę, tak czy inaczej, każda bitwa te 2700, a wcześniejsza oddała aż 12 tysięcy, grubo. Pierwsza 7, no to już było mocne, ale 12 to już jest po prostu za mocne. Leci, leci, aż tutaj jakąś ścinkę delikatną mam, coś chyba zlagowało. Oho, dobra, 5 klocków tak z miejsca, leci druga, no abyśmy chociaż w trzeciej coś dostali. Okej, ja nic nie chcę. I teraz potężny strzał. Jak na Sylwestra. No i zajebało. Zajebało konkretnie, ej. Zajebiście. I co my tutaj mamy? Kurwa, pobiliśmy rekord. 17 tysięcy. No mamy zwycięzcę. Ja pierdzielę. Co bitwa to najlepsze. No generalnie na to wychodzi, mordeczki, że tak, no tryb normalny oddał z tej bitwy 7 klocków. Underdog 3,5. Ten Point Rush oddał około 12, a Terminal aż 17, więc no kurczę pieczone, naprawdę fajnie. Fajnie to się kurczę tutaj nam zrobiło. Jeszcze wygraliśmy tą bitewkę, to jest najlepsze, ile tutaj kosek mamy, to się w pale nie mieści, a ja na zakończenie stworzę coś tutaj również mocnego. Dorzućmy sobie troszeczkę tutaj z tych nowych skrzynek. Myślę, że zróbmy sobie po 3 sztuki taką troszeczkę grubszą bitwę. Będzie ona o wartości 6400 zł i tutaj weźmy sobie aż na 4 graczy. No i skoro tryb terminal jest naprawdę tutaj no zwycięzcą, sami widzieliście, weźmy go. Weźmy go, może odda drugi raz, chociaż wszystko się okaże. Lecimy, no tutaj już potężna bitwa. Generalnie bardzo fajne są te skrzyneczki na tym ulepszonym trybie, no kurde, chwalę je i chwalę, ale często widać, że no jak robi się taką bitwę za, nie wiem, 2, 3 nawet tysiące, że one na tym ulepszonym trybie potrafią zajebać potężne kwoty. Razy 2 co najmniej leci. No i pierwszy dropik, ok, 608. Chociaż tutaj jest więcej skrzynek, mogłem to troszeczkę inaczej zrobić, w sensie, że mogłem tutaj dać inny tryb, ten punktowy, ale dobra, no weźmy ten tryb, który był zwycięzcą tak naprawdę. 17 tysięcy z 2700 dostaliśmy. Nieźle. Jestem pod wrażeniem. Ok, pierwsze skrzynki, no takie nie za dużo, nie za mało, ale zawsze jakieś koski dały. Dobra, ta już fajnie wleciała, kilowacik na ulepszeniu, pięknie oddaje Flatera, dobra. Leci następne. O proszę, ile tutaj kukri poleciało. Zajebiście w ogóle. Po 1500, 1300. Tutaj ten dostał kostkę za 800. I teraz mamy Fejda. Wow. 3300 praktycznie jeszcze w Star Traku i w Factory New. No i lecą. Lecą tutaj delicje, że tak to ujmę. No bardzo drogie skrzyneczki, prawie tysiaka.
Okej. Piękna koska, no czuję, że może być lipa. Trzy koski pod rząd, będzie mi ciężko i teraz pewnie gówno dostaniemy. A tutaj się liczy tak naprawdę ostatnia skrzyneczka. Dawaj, dawaj. Ja pierdzielę. Ja pierdykam, no lipa, lipa. Szkoda, że tak wyszło. I pewnie ten ostatni sobie to zgarnął. Dokładnie 19 600, ale i tak ta bitwa była dużo gorsza od tej mojej wcześniejszej. No takie jest moje zdanie, mordeczki. Generalnie też fajnie na normalnym trybie, bo dostaliśmy rękawiczki praktycznie tutaj za przegraną bitwę, więc też fajna opcja. Ja sobie wszystko to sprzedaję. No i tak jesteśmy dzisiaj na proficie, chociaż parę bitewek przedupiliśmy i na koniec zaryzykowałem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że oczywiście takie testowanie trybów również. Jeżeli tak, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!